Wiecie teraz.
Imperatorem.
Ja cieszczu to samo.
Ale skąd wy wiecie,
Co wiemy?
że imperatorem jestem?
No już
To, to jest pojebane. Ola. Ola. Widziałem.
Widziałam, że zrobił to fioletowy. Widziałam kurwiszon.
Nie, to Ola zrobiła.
Co ty gadasz?
Ola zabiła Czeszcza!
Zabiłeś!
Ola zabiła Czeszcza, ja robiłem taska. Ola, jakiego tam taska robiłaś?
Gdzie? Na tym komputerze?
No?
No, że masz takie coś, że masz prosto w pionie i poziomie i musisz dopasować.
Nie, to był celownik do środka, to Ola.
Tak. No tak, co ty?
Głosuję na Olę.
Adrian się nauczył, że zabija jak są
Głosujcie na Olę, głosujcie na Olę, tam był celownik.
Co ty gadasz?
Nie, bo, ej, poczekajcie, poczekajcie.
Czekajcie.
Dajcie im się wygadać.
Yy, ja głosuję na Olę, widziałem to od, odchodząc.
Ja też widziałem.
Widziałeś? No i elegancko.
Przecież ja byłem tam.
Ja widziałam, że to zrobił Adrian.
głosiłem.
I ona jeszcze gada, że fioletowy, kurwa.
Ja głosuję na Adriana.
Ja na Ole daję.
Ty, bo ja to zrobię.
Ale jak kurwa chamsko gra, ja pierdolę.
Ci nie tak przyszło w sumie, no ale raczej to było.
Jak ktoś da na mnie, pierdolę, al, al cztery idę spać.
Ja nie, ja przyszłam i Adrian się nauczył zabijać wszystkich, o, dużo osób, jak są
Ta, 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 ta.
I znowu zabił.
Trzech i spamiłem report.
Robiłem sobie taska, kurwa, i ten. To dajcie skip wotę i śledźcie Ole i zobaczycie, kurwa, kto jest jebanym winowajcą.
Jestem,
Śledźcie Adriana lepiej.
Ja nie wiem, bo to jest
Dawaj głosu, szczęsny Wojo Damianek, kurwa, na Ole, nie pajacujcie.
Jula odpierdoliła tego.
A kto był jeszcze przy tym, jak Ola zajebała?
Specjalnie Adrian tak
Ja byłem.
No, Wojo był.
Wróciłem nawet.
Brawo.
Serio, jesteście nienormalni, przegracie. Serio, przegracie.
Tak.
Bo to był Adrian.
No dałaś się przekrzyczeć.
A po co kłamiesz teraz?
Bo oni nie wiedzą. Oni nadal nie wiedzą.
Pierwszy raz widziałem, że ktoś kurwa zabił na moich oczach. Że mi wmawia, że to ja, kurwa. Kurwa, jak ktoś tak gada. Ja dostałem kurwa szału przed chwilą, ja już chciałem się kurwa kłócić.
Ole.
Czemu?
Ja uciekam.
Co ja?
Czemu ty zwalili?
No bo to chamy i prostaki, nie?
Jebana karta, kurwa.
Oni dyskryminują kobiety, ewidentnie.
Ej, dobra, zapłać ktoś za prąd i włączcie to światło.
Włączyłem.
No, dziękuję.
Ty, o co tu chodzi? Paliwo jakieś.
Wystarczy przetrzymać.
E, widzę trupa, widzę trupa, enter, enter, to enter.
Ja nie,
Enter, enter, enter był w tym pomieszczeniu i znalazłem trupa.
No to nie.
Mówiłam, że to Adrian, ja teraz zrobię self... A, nie mogę.
To enter.
Nie masz mówić.
Ja nic nie mogę.
Ej, ej, to dawajcie na entera i wygraliśmy.
Adi, to jest
Złapałem cię na gorącym uczynku, kurwa, maluchu.
Adi.
Ja znowu ufam Adrianowi.
Patrzcie, wygraliśmy. Elo, G G.
Przegraliście.
Sprint.
Enter, ty kurwa czereśniaku.
Nie mogę. Przegraliście.
No tam był trup i Enter akurat tamtędy wychodził. A, a wiesz, że on myśli, że to ja?
To meduzę teraz wywalimy. A, Dobra.
No już, kurwa. Włączy ktoś ten prąd pierdolony? Ej, trup! Nacisnąłem na trupa. Kamci był przy tym. Kamci!
No halo. No światło przyszedłem zrobić, bo nikt się nie ruszy.
Ale widziałeś trupa? Ty?
No ciemno było, stał pod tym, poszedłem do tyłu zobaczyć.
Ja normalnie wszedłem w trupa, kurwa. Wszedłem w trupa, nacisnąłem na trupa. I, nie, i kurwa szczerze nie wiem kto to. Widziałem ciebie, Kamci, kurwa, przy trupie.
Też nie wiem. No ja widziałem ciebie i chyba Sprinta jak wbiegał. Albo Marnel?
Ja byłem, biegałem.
Sprint.
No to Sprint był. Czyli to Szczęsny.
Nie, ja aktualnie pisałem i nie robiłem tasków ani nic, bo byłem
Na środku byłeś, nie?
Dobra, to Szczęsny, bo zawsze dużo gada, tu dochodzenie robi, a teraz jak oni nic nie ma, to cicho siedzi i zabija, to Szczęsny jest.
Tak, głosuję na Szczęsnego.
Nie, mówię ci, jak ja jak ja, Nie, jak ja bym był, jak ja bym był, to by już był inny.
Tak, to jest Szczęsny, mówię wam.
Ale widzę, że wszyscy zagłosowali na mnie, więc no.
Tak. Siła przebicia.
<laughs> Tak
<laughs> Jak nie, to Marnel.
Jak czemu ja?
Nie wiem, bo tylko ciebie z nami nie było.
Ej, nie, No nie róbcie tak już. Bo to bez sensu.
Ale tylko ciebie z nami nie było.
Jak? Że byłem na... Jak, jak mogłem drugą mapę, po drugiej stronie mapy przejść?
Weź prąd, kurwa, włącz po pierwsze, bo rozpierdolę tą grę zaraz. Włącz się prąd, jak
Dobra, Idę
kurwa.
bo ja nie umiem włączać prądu, kurwa.
Dobra, ja już idę, Spoko.
Idę włączyć.
Nie, byłem po drugiej stronie mapy, myślałem, że ktoś pójdzie włączę po prostu.
Te drzwi są zamknięte, kurwy jebane.
Też to widzę.
Musisz spacją otworzyć.
Pierdolną mnie.
Adrian, nie możesz mówić. Nie możesz mówić.
Jaki kurwa kondon jebany.
Nie możesz mówić.
Chuj w dupę mu.
O, nareszcie.
Głosujcie na tą kurwę. To mnie wkurwia ta gra. Mnie ona doprowadza kurwa do błędu.
Dobra, wiemy wszyscy co zrobić, nie?
Nie, nie wiemy.
Tak, Spirit byłeś w adminie w O dwa. Ja poszedłem na górne.
Nie byłem, nie byłem w O dwa, byłem w adminie, potem poszedłem do
No, ale w adminie za oksygen się włączył i ten kodzik wpisywałeś, byłeś tam, nie?
Ale teraz, bo nie rozumiem, o co chodzi.
Cii. Ja mówię.
No mów.
E, Spirit byłeś, Sprint, byłeś tam i robiłeś ten oksygen, nie? Ten kodzik wpisywałeś. Ty byłeś tam, ja poszedłem do góry. Marnel, Marnel biegał z y, Kurwiszonem.
Dymy. Trzy złote. Medusa, brałeś kiedyś
Sam biegłem,
Kurwiszon nie
jakieś sterydy
dobra?
żyje.
na masie?
Brałeś kiedyś jakieś sterydy na masie?
Sam biegłem. Ja sam biegłem akurat.
Nie, nie brałem.
Także resztę daję tobie do przemyślenia.
Ja sam biegłem, mówię cały czas! Czyli Kamji musi być. Nie, no tak to bez sensu, bez żadnych dowodów.
Czyli jak bez dowodów, ale ja byłem ze Sprintem, a ty byłeś z Kurwiszonem.
Zero dowodów.
To jest idealnie
Kurwiszon nie żyje, to kto został?
A widziałeś, że byłem ja?
przeanalizowane, kurwa.
A widziałeś, że to byłem ja? Ja pierdzielę.
Ale tylko wy dwa... Ale my we dwóch...
Zabiłem pięć osób,
Była ty.
My we dwóch kurwa byliśmy.
czy tam sześć osób zabiłem sam. Pięć czy sześć osób sam zabiłem.